Yeah, siemano! Ten weekend był naprawdę mocny sportowo. Dlatego cofamy się do środy, która zaczęła ten sportowy, mocny, mocny ostatnie 5 dni od treningu nóg. Trening nóg na 5 dni, właściwie 4 dni przed zawodami, czyli przed tą warszawską dychą, musiał być rozsądny. Pod tym kątem, że nie można było przesadzić z RIR-em, czyli z ilością powtórzeń w zapasie. Musiałem po prostu ćwiczyć lżej i tak na spokojnie, nie dokładać sobie serii. Oczywiście trenuję teraz metodą wyższej intensywności, czyli hitem, co nie zmienia faktu, że przysiady i tak robię sobie bardziej tradycyjną metodą, ale podszedłem do tego tak, żeby specjalnie nie przesadzić, ponieważ zauważyłem, że podczas przygotowywania się do wszystkich zawodów właściwie trenowanie nóg może nie ma sensu, powiedzmy inaczej. Pod kątem kulturystycznym jest cholernie ciężko, pod kątem siłowym jest jeszcze gorzej. Szczerze mówiąc, jeżeli biegacie 3 razy w tygodniu i więcej, to trening nóg jakby podupada. To jest chyba jeden z najgorszych treningów, jaki wypada w tygodniu i nie będę tutaj ściemniał, bo u mnie wyglądało to słabo. Szczególnie, że trenowałem tylko je raz w tygodniu. Wiem, że dużo osób trenujących siłowo i biegających poleca robić nogi częściej, 2-3 razy w tygodniu, robić ciężkie siady, trzymać się wyższych obciążeń i tak dalej. No jednak dla mnie priorytetem było teraz powiedzmy bieganie, a jeśli chodzi o trening siłowy, bardziej na górze ciała się skupiałem, no to treningi nóg były wymuszone i niezbyt przyjemne. Natomiast mój trening nóg, przynajmniej ten raz w tygodniu, zawsze składał się z przysiadów, zawsze składał się z martwych ciągów rwaniowych, co ważne. Nie robiłem klasycznego martwego ciągu, ponieważ przy tej ilości treningów, 6 w tygodniu, zmęczenie całego układu nerwowego i ogólnie ciała było dosyć wysokie. Byłem ospały, 8-godzinna praca, praca po pracy w domu, plus treningi, po prostu człowiek chodził jak zombie. Dlatego zrezygnowałem z klasycznego martwego ciągu, zmniejszyłem obciążenie i robiłem sobie rumuński rwaniowy i to właściwie tyle. Po tym troszeczkę przysiadów. Właśnie, kiedyś to były bułgarskie, teraz raczej split squat z jednym hantlem trzymanym w ręce, w której noga nie pracuje, nie, po drugiej stronie, <laughs> mówiąc w skrócie, tak żeby troszeczkę ćwiczyć core. W tym przypadku wyprosty na maszynie na łezkę, tak zwaną, z umiarkowanym obciążeniem, ale właśnie metodą HIIT, czyli wolna faza ekscentryczna, wolna faza koncentryczna, przez co jedna seria, bo robiłem tylko jedną serię wyprostów, trwała półtorej minuty, minutę 45, bardzo długa seria do maksymalnej pompy i zmęczenia mięśnia.
A potem właściwie tylko wspięcia jednonóż na łydki, mięsień piszczelowy, oczywiście z ketlem, ważna sprawa, i ćwiczenie jedno na brzuch stricte, czyli rozjeżdżanie się kółkiem ab wheelem. I to jest tyle, to jest taki jeden trening w tygodniu. Obecnie to się zmienia, ale o tym powiem na samym końcu tego filmu. Po treningu nóg było bieganie. Ostatnie lekkie bieganie przed zawodami. Lekkie, czyli miało być planowane 30 minut wolnego rozbiegania w tempie takim, żeby było niskie tętno, mówiąc w skrócie, ale wyszło 40 minut, ze względu na to, że po pierwsze testowałem sobie buty, w których nominalnie będę startował, czyli Asicsy Glideride trójki, o których chyba za tydzień już będzie film. No i też pobiegłem sobie trochę dalej, po prostu pozwiedzałem okolice, pobiegłem troszkę w teren. Chciałem mieć więcej ujęć z tymi butami właśnie pod kątem tego filmu porównawczego, który będzie niedługo. I muszę przyznać, że jest znaczna, mała, ale znaczy inaczej, ogromna zmiana, ale tylko pojedyncza, jeśli chodzi o element budowy tego modelu względem poprzednika, która sprawia, że biega się w nim super i biegło się w nim super na zawodach, na dyszce, o której zaraz będę opowiadał. Ten trening 40-minutowy ostatecznie zrobiłem w różnego rodzaju terenie przy takiej średniej pogodzie. Ten model jest stworzony do biegania wolniejszym tempem. Bardzo fajnie prowadzi stopę, mimo iż jest modelem dla stopy neutralnej, chociaż tak na dobrą sprawę jego budowa sprawia, że jest bardzo stabilny i osoba ze stopą mocno pronującą też w nim się odnajdzie. No i wybrałem go na dychę właśnie ze względu na to, że chciałem tą dychę warszawską przebiec treningowo, powoli, spokojnie, bez żyłowania. I takie też było założenie. Biegnę dychę tempem w miarę treningowym, ostatnie 2 km pobiegnę sobie szybciej, a na jakieś tam powiedzmy swoje rekordy biegania na 100% przyjdzie czas w przyszłym roku. No bo ten start, jakby nie patrzeć, zapisałem się 2 tygodnie przed startem. Zdecydowałem, że wystartuję sobie na tą dychę, bo czemu nie? Poza tym chciałem mieć jeszcze dodatkowy jeden medal, którego brakowało na tym stojaku z tyłu, bo były właściwie tylko 3 medale, tak trochę no niesymetrycznie, nieparzyście na tym stojaku. Teraz wygląda to znacznie lepiej. Poza tym zawsze biegi towarzyszące maratonom to fajne emocje. Jest bardzo dużo uczestników, dużo ludzi, fajna atmosfera i to mi się bardzo podoba. Chciałem tego doświadczyć. No ale przejdźmy do samych zawodów. Warszawska Dycha, bieg towarzyszący maratonowi. Maraton wystartował o 9:00, 9:30 wystartowała dyszka. No i tak, założenia, tak jak powiedziałem, wolno treningowo, lecimy sobie z możliwym przyspieszeniem pod koniec. No i na początku było naprawdę przyjemnie, aczkolwiek trasa była zrobiona w taki sposób, Do której ja może nie jestem przyzwyczajony, bo było dosyć sporo podbiegów. Ja mam podczas swoich treningów jak najbardziej takie podbiegi, ale nie tak częste, nie przy takim dystansie i nie przy tym, że ja biegając metodą Phila Maffetona robię przerwy chodzone. Jak tętno mi wywala pod jakiś konkretny pułap, ja chodzę, obniżam tętno. W tym przypadku nie było takiej opcji, a raczej ja założyłem, że nie ma takiej opcji. Nie potraktowałem tego 100% jak trening i nie robiłem przerw chodzonych, tylko cały dystans biegłem. No i biegło się bardzo dobrze. Tempo 5 minut 36, 5:40 to były pierwsze kilka kilometrów.
Celem głównym naszym jest! Nie dla dzieci wyjdziemy! Nie dla dzieci wyjdziemy!
Ustawiłem się bliżej końca stawki, ponieważ zaznaczyłem w pakiecie podczas kupowania w ogóle pakietu startowego, że chcę pobiec ten dystans w tempie 57 minut 30 sekund, ale ja już sobie w głowie wcześniej założyłem, jak pobiegnę po prostu chwilę poniżej godziny, to będzie dobrze. Nie spieszy mi się. Tu nie mam żyłować wyniku, nie mam być zmęczony. Chociaż powiem Wam szczerze, że nagrywam to właśnie dziś, w niedzielę. Jest 17:32 i ja po tym biegu czuję się dobrze, aczkolwiek kilka godzin po tym byłem dosyć zmęczony, potrzebowałem się naprawdę najeść, posiedzieć troszkę, poleżeć, po prostu wychillować chwilę, żeby jakby odzyskać świeżość. No ale przejdźmy dalej do biegu. Biegło naprawdę dużo ludzi. Pogoda była super, chociaż rano było tylko 10, 9-10 stopni. Później się zrobiło troszeczkę cieplej. Podbieg na samym początku, pierwszy wiadukt, mało przyjemna sprawa, która już sprawiła, że moje tętno skoczyło pod 151-154 uderzenia na minutę. Na szczęście później przez kolejne 2-3 km spadło poniżej 150 i biegłem w tętnie takim moim typowo treningowym. Później kolejne podbiegi na wiaduktach i podwyższeniach sprawiły, że to tętno już poniżej 150 nie spadało. Niemniej do 5 kilometra biegło się właściwie mega lightowo i biegłem tak na 65% swoich możliwości, może 70% maksymalnie. Natomiast później 6, 7, 8 kilometr znowu było dosyć ciężko, bo było troszkę pod górkę, ale jakby z tłumem, muzyką i tym, co działo się na trasie, biegło się bardzo fajnie. Właściwie ósmy kilometr przyspieszyłem, ale ostatnie 2 kilometry były najszybsze. Chyba 5:12 i 4:55 to były dwa ostatnie moje kilometry i tam postanowiłem, że po prostu 2 kilometry do mety. Usłyszałem, że gościu z balonem, czyli z czasem 57:30 powiedział, że jest 2 kilometry do mety i można śmigać. Tak powiedział komuś tam. No to stwierdziłem, no dobra, to ja sobie przyspieszę do powiedzmy 5:15 i zobaczymy, jak to będzie. Tętno skoczyło do powyżej 160, a na samej mecie miałem 170 tętna. Tak mówię o tym tętnie, ktoś sobie może pomyśleć, po co o tym gadać, przecież to są zawody. No ja tych zawodów nie traktowałem nominalnie jako zawody, tylko jako taki trening z ludźmi i łapanie wspomnień i fajnych chwil.
Dlatego dla mnie jakby tętno jest istotne. Jestem amatorem, biegam od 5 miesięcy po moim powrocie. Wcześniej też biegałem, ale miałem prawie roczną przerwę od biegania, więc jakby od nowa buduję to wszystko, co... Zresztą ja nigdy nie zbudowałem specjalnie dobrej kondycji. Można powiedzieć, że dopiero teraz tak naprawdę to robię. I dla mnie nie jest ważne, żeby biec na 100% wszystkie zawody, tylko żeby robić progres z zawodów na zawody, żeby czuć się lepiej z treningu na trening. Bo dopiero biegam regularnie niecałe albo już 5 miesięcy, plus minus to tak wygląda. I wszystkim Wam życzę, jeżeli zaczniecie biegać, nie zarzućcie się zawodami, trudnymi biegami, ciężkimi treningami, ponieważ ciężko Wam będzie robić progres, nie być zmęczonym w ciągu dnia, a jeżeli tak jak ja łączycie trening siłowy i bieganie, to może być jeszcze gorzej. Dlatego lepiej zacząć lajtowo, bo na sport mamy całe życie, a nie chwilę. Na amatorski sport. No chyba że ktoś z Was chce być zawodowcem, ale chyba nie w bieganiu, bo na 10 tysięcy ludzi być w top 10, no to naprawdę trzeba dużo pracować. No dobrze, tak wygląda medal z tej warszawskiej dychy. Zachęcam wszystkich do startu w zawodach. Naprawdę, jeżeli biegacie dla siebie, nie bójcie się wystartować w jakiejś piątce czy dyszce w jakimś mieście, zwykle duże miasta, koło których mieszkacie. Lublin, Kraków, Wrocław, Gdańsk, Szczecin. Po kolei mogę wymieniać, organizują jakieś biegi. Nawet jeżeli jesteście na bardzo amatorskim poziomie, nie biegacie specjalnie szybko, ja też nie biegam szybko, weźcie sobie udział w zawodach. Fajna przygoda. Adrenalina podczas startu, po prostu japa sama się cieszy. A podczas zawodów warszawskiej dychy był naprawdę fajny doping. Nie było go może cały czas, ale było dużo ludzi, którzy wychodzili przed domy, bili brawo, krzyczeli i po prostu był taki wyraźny doping i pozytywna energia płynąca od ludzi, którzy może sami nawet nie biegają, ale było to świetne i po prostu między innymi dlatego w tym roku może nie, ale w przyszłym mam zamiar kilka zawodów biegowych obskoczyć. Na pewno piątki, na pewno dyszki, a co ponad to, może jakiś półmaraton. Myślę, że potrzebuję jeszcze pracy nad sobą, nad moją bazą tlenową. To jest chyba mój największy problem, a mianowicie jeszcze zbyt wysokie tętno. Po 30-40 minutach w miarę szybkiego biegu już moje tętno jest nie do wytrzymania albo jest bardzo wysokie po prostu. W tym biegu może nie było nie do wytrzymania, bo biegłem na maks 80% swoich możliwości, ale tak czy inaczej baza tlenowa wymaga ode mnie jeszcze minimum pół roku, a nawet roku pracy, żeby to wszystko fajnie wyglądało i żeby robić jeszcze lepsze wyniki. No dobra, to co? Tyle ode mnie. Do zobaczenia za tydzień we wtorek, 18:30. Odcinek pewnie bardziej o butach do biegania, ale myślę, że jeżeli po prostu jesteście sportowymi świrami i lubicie oglądać ten kanał, to i tak zapraszam do obejrzenia. Trzymajcie się i cześć.